Witamy serdecznie. Na PeeKee Hytale wrzuciliśmy kolejny ciekawy odcinek, także zapraszamy do lajkowania i subskrybowania. A teraz pytanie dla Was. Kto zostanie na stałe piątym graczem Virtus Pro? Pamiętajcie tylko o łapce w górę, jeżeli ten film Wam się spodoba. Dziękujemy za Wasze wsparcie. Dzisiejszy dzień to z pewnością ogromne zaskoczenie dla wszystkich fanów polskiej formacji Virtus Pro. Co dokładnie się stało? Otóż jak wszyscy już raczej wiecie, to A O, czyli prowadzący tej ekipy, został przesunięty na ławkę rezerwowych. I szczerze mówiąc wiele się spodziewałem po tym zespole, ale na pewno nie zmian kadrowych. W końcu chłopaki grają ze sobą od niedawna. Być może jednak bardziej doświadczeni gracze Virtus Pro stwierdzili, że z Mateuszem nie są w stanie zrobić postępu w grze. Czasami było widać, że to A O odstawał, ale miewał też naprawdę świetne akcje i nieraz ratował polską ekipę z opresji. Dlatego też ciężko stwierdzić, czy taka zmiana jest słuszna. W tej sprawie pole do popisu pozostawiam wam, więc czy to A O słusznie został przesunięty na ławkę rezerwowych? Oczywiście wasze odpowiedzi piszcie w komentarzach.
Pozostając przy tematyce Virtus Pro, piąte miejsce w ekipie jak na razie zajmuje Kamil Sobol-Sobolewski, który nie ma co ukrywać jest ogromnym talentem na naszym polskim podwórku. Mamy jednak pewne wątpliwości co do tego zawodnika, ciężko stwierdzić, czy Sobol podoła presji, jaka będzie na nim ciążyła. Tak samo kwestia gry na najlepsze formacje na świecie. Ciekawe, czy Kamil nadal utrzyma tak świetny poziom gry na drużyny z najwyższej półki. Pamiętajmy też, że są to tylko i wyłącznie testy, więc nie możemy od razu stwierdzić, że Sobol będzie stałym punktem Virtus Pro. No właśnie, kogo jeszcze widzielibyście na takich testach oprócz Sobola? Oczywiście piszcie w komentarzach. Kto w takim razie zajmie miejsce prowadzącego? Najpewniej będzie to Snax, który pokazał wielokrotnie, że potrafi prowadzić zespół do zwycięstwa. Mimo to jest mi trochę szkoda takiej zmiany, bo Janusz obejmujący rolę I G L-a nie będzie tak efektywny, jakbyśmy tego chcieli. Jak na razie nowa drużyna Virtus Pro nie wypaliła. Oby ta roszada jakkolwiek pomogła. Jeżeli nie, to jakoś ciężko wyobrazić mi sobie Virtusów powracających na szczyt. W tym materiale byłoby na tyle, nie pozostawi... W tym materiale byłoby na tyle, nie zapomnijcie o pozostawieniu pod łapki w górę, jeżeli ten film wam się spodobał. Dziękuję za wasze wsparcie. Czytali do was montażysta, czyli Melodic oraz pisarz, czyli SLiN.